Samotny mężczyzna
Zajęta kobieta.
i podróż w nieznane.
Pociąg.
Knajpa.
Gorąca kawa.
I papierosy.
Znana twarz.
Nieoczekiwana wizyta.
Romantyczna kolacja.
Z muzyką w tle. Zaskakujący zwrot akcji.
Dni mijają, wszystkie takie same, nie ma co gadać.
Trudne rozmowy. Śmierć z wyczerpania i dyrdymały.
Codzienne frustracje.
Podryw na rower
Rodzinna atmosfera.
i przerwa na reklamy.
Stolik.
Ale pani nawet nie wie, co ja chciałem powiedzieć.
Nie szkodzi, ja widziałam, jak pan na mnie patrzył. Jak zboczeniec.
Ja na panią, tak?